Chcieliśmy wszystkich bardzo serdecznie powitać w naszej siłowni. W naszej, to znaczy mojej, oczywiście mojej małżonki i naszych wspólników i przyjaciół Krzysztofa Cierpisza, Moniki Cierpisz. Na pewno większość z Was zna nas. Myślę, że teraz będziemy mieć okazję do tego, żeby poznać się jeszcze bliżej. Część z Was zna nas ze sklepu, prowadziliśmy sklep z suplementami. Wielu z Wam pomagaliśmy w przygotowaniach, czy to do zawodów, czy w szykowaniu własnej formy sportowej. Teraz będziecie mogli pójść krok dalej i przyjść do nas na siłownię. Co mogę powiedzieć więcej? No, cieszymy się bardzo niezmiernie, że udało nam się ten klub otworzyć, można powiedzieć w bardzo krótkim czasie. Mieliśmy na to niespełna 2,5 miesiąca. No jak to wyszło, widzicie sami, będziecie dzisiaj mogli spróbować swoich sił na sprzęcie, zobaczyć, jak to wszystko działa, czy jest ok, czy nie. No powiem może na małe usprawiedliwienie, że niestety nie dojechał do nas cały sprzęt, niestety cały pośpiech tej właśnie organizacji, tej całej imprezy, tego przedsięwzięcia wyszedł tak, jak wyszedł i niektóre rzeczy po prostu były poza naszym zasięgiem, niektórych rzeczy nie dało nam się zrealizować do końca, dlatego nie do końca cały sprzęt dotarł na otwarcie. Mimo wszystko nie chcieliśmy dać plamy, nie chcieliśmy was tu wszystkich, można powiedzieć, nie zaprosić na ten dzień, tym bardziej, że wszyscy z was wiedzieli, niektórzy przyjechali tutaj, nasi koledzy z całej Polski, także mamy tutaj, proszę zobaczyć, też wielu wspaniałych zawodników i wiadomo, nie wszyscy są z Poznania, niektórzy musieli tutaj drałować, wstać o 6 rano albo wcześniej, żeby zdążyć na to otwarcie. Dlatego nie chcieliśmy dać plamy, chcieliśmy to otworzyć i mimo że tego sprzętu całego jeszcze nie ma, sprzęt dojdzie jeszcze w przyszłym tygodniu i w następnym, to już można zrobić bardzo, bardzo konkretny trening. Jest naprawdę super, moim zdaniem siłownia jest świetna, można tu zrobić wszystko. No szczerze zapraszam wszystkich. Ze swojej strony jeszcze powiem tylko to, że każdy, kto do nas przyjdzie, będzie miał odpowiednią opiekę. Chcemy się zająć klientami. Nie będzie tak jak w większości klubów, że każdy przychodzi i robi to, co potrafi, to, co znajdzie w internecie, czy to, co gdzieś sobie wyczyta. Tylko będzie miał fachową opiekę i fachowe doradztwo.
Dziękujemy za przybycie.
Chciałbym, jeżeli już nikt nie ma nic do powiedzenia więcej, to chciałbym wszystkim wam bardzo serdecznie podziękować za to, że przyjechaliście, że jesteście tutaj z nami, że możecie się cieszyć razem z nami. No chciałbym również bardzo serdecznie podziękować mojej całej ekipie, naszym wspólnikom, Krzychowi, Monice, oczywiście mojej żonie, która też naprawdę jest takim siłą napędową i naprawdę goni nas tutaj do wszystkiego. No i co? No i myślę, że koniec tego gadania, bo stygnie jedzenie. Powiem tutaj jeszcze, że współpracuje z nami firma, świetna restauracja dietetyczna, Fit Food Restaurant. Oni tutaj przygotowali dla nas dzisiaj dietetyczne posiłki. Oczywiście oni robią tylko dietetyczne posiłki i mimo, że widzicie tutaj pizzę, jakieś różne krokieciki, zrazy i tak dalej, to jest to wszystko 100% dietetyczne na produktach.
Dobrze, już zapraszamy na degustację.
No dobra, zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy na degustację. Dzięki. Proszę pana.